Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że pokażę wam Stingera. Nie grałem nim jeszcze, nie było jeszcze e, żadnego materiału, także postanowiłem, że coś popykam. Zobaczymy, jaki fokus ten czołg zbiera, słuchajcie, na randomach, bo mam go oczywiście za legendę, czyli z tym <laughs> najlepszym kamuflażem. E, oczywiście, e, w sensie fajne też, też jest to, że mogę sobie na przykład jakieś inne postać ewentualnie. Patrzcie, wyobraźcie sobie, że markujecie Stingera i ustawiacie te najbrzydsze kamo. Nikt was nie będzie fokusować, nikt was się nie będzie, wiecie, bać. <laughs> Nie no, ale e, na razie zostawimy to. Popykamy modułki e, oraz załoga przeniesiona z T pięćdziesiąt siedem Heavy. Na Heavyku udało mi się zrobić, słuchajcie, pięć tysięcy sześćset średnich. Na tym czołgu wątpię, że aż tyle mi się uda uciłać. E, patrząc jeszcze, że te randomy, no, popsuły się tak na przestrzeni tego roku, bo Heavykiem grałem bodajże chyba w grudniu i wtedy jakoś tak w te święta, kurczę, całkiem, całkiem du- dużo mamucików jeździ. Także pogramy, nie ma żadnej bitwy na, na Stingerze. Jak, jakoś tak e, były jakieś inne okazje czy coś takiego, e, więc e, nie nagrywałem specjalnie. E, ale postanowiłem, że skoro nie, nie ma tam żadnych jakichś specjalnie e, interesujących nowych rzeczy, żadnych newsików, no to sobie pośmigamy, popykamy, e, no i zobaczymy, jak to będzie, co nie, panowie? Także e, lecimy z bitewką. Mapy, które bym jeszcze zbanował na ten czołg, no to ogólnie uważam, że mam całkiem dobre mapy zbanowane. Ewentualnie mógłbym zamiast Tundry Karelię wziąć, ale e, niech już będzie. Dobra. Rzuciło nam giereczkę, e, mamy bezpieczną przystań, także całkiem spoko, mapa akurat po ten czołg. Wiecie, Heavy lubi takie mapy tunelowe dosyć. Nie mam drugi, drugiego zestawu jeszcze, ponieważ y, nie grałem pojazdem. Nie będę też wydawać Free Expa. Ostatnio w sumie wydałem na, na ten nowy czołg na Gryfona. E, tak, także nawet nie mam. A Goldzika to wiecie, czterdzieści pięć tysięcy to mało. Czekajcie, co? Co? E, więc tak. E, bezpieczna przystań, klasyczek. E, pojedziemy na chateki, może jakiś przestrzał dojazdowy damy, może coś się uda tam poklikać. E, jak nie, no to będziemy kombinować ewentualnie. E, Jestem ciekawy, jaki kolejny czołg będzie dostępny za, słuchajcie, następne sezony, ponieważ następny sezon natarcia powinien e, pojawić się jakoś, kurczę, we wrześniu pewnie, nie? W sensie tak zawsze jest co roku, także ciekawe, co będzie kolejne. E, był C S, polski czołg, teraz był Heavik. Możecie napisać, jakie swoje typy, e, no co uważacie, to może się pojawić, bo akurat wybór jest całkiem duży w World of Tanks. E, tak gadałem i jednocześnie strzelałem, więc jedną pestkę zmisowałem, ale i tak, i tak jest całkiem ok.
Trzy pechy zrobione. Kurczę, szczerze, gdyby zrobić jakiś zakład, czy pobiję rekord uszkodzeń z Heavika e, na Stingerze, to mogłoby być bardzo interesujące, ale chyba nie będziemy tego robić, ponieważ słuchajcie, stream snajperów wtedy się pojawi tyle, że <laughs> szkoda gadać. E, Gryfonik. Da, dałem mu pesteczkę. On też mi dał niestety. To będzie taka, może być niefajna wymiana. E, uważam, że troszkę popsułem, ponieważ powinienem e, dojechać szybciej. E, w sensie tak mi się wydaje, w momencie jak, jak jeszcze ten ziomek żył, ale miałem reload. E, gdy, gdybym dojechał szybciej, oni byliby obróceni, wychyliłbym i dał po prostu bomby. No i to byłoby na pewno bardzo fajne. Nie, nie wiem, co ten ziomek kombinuje, ale było to bardzo dziwne. Muszę przyznać. Może E siedem pięć jeszcze peseczkę. No po side scrapie akurat ciężko. Pół H P już niestety stracone. I uważam, że to jest moment, w którym zaczynamy używać mózgu i zaczynamy, z-, zaczynamy kombinować, bo e, no taka wymiana tutaj jest dosyć nieuczciwa. Nieuczciwa walka to jest. Także przerotujemy, poszukamy jakiegoś, jakichś łatwiejszych uszkodzeń przede wszystkim. E, I ogólnie tak się gra magazynkami, nie? Ja wam zawsze powtarzałem, że w momencie jak e, jest okazja gdzieś przerotować, gdzieś poszukać jakoś tego damage'u, no to warto zawsze spróbować. E, no chyba, że stoicie na jakimś trapie i wiecie, że ktoś za chwilę wychyli, nie? Ale w tym momencie oni tak jakby specjalnych H P nie mają, także uważam, że nie ma sensu. E, zbiera mi się na kicha i zaraz będzie, kurde, wysoko. Tutaj nic nie ma. Jak Tiger pojechał tam. Eee, ty, ty, w sensie nie jak Tiger, tylko tego, tego. siedem pięć jest tam. W tamtym miejscu. Eee, zastanawiam się, gdzie jest lodówka. Gdzie mogłaby być lodówka. Ponieważ w momencie, w którym dowiedziałbym się, gdzie jest, to bym mógł na spokojnie na A siedem pięć przejechać, co nie? Tak to troszkę lipka. O, kurka wodna. Na szczęście on się wystraszy. Wła-, właśnie tak mi się wydawało, że on się wystraszy, że ma żarówkę. Także złożyło się całkiem dobrze i mam farta, że nie wychylił. E, to jest taki naturalny odruch, nie? Że dostajecie jakiegoś takiego spota, sami nic nie zobaczycie, to się cofacie gdzieś za e, bezpieczną przeszkodę. To było bardzo greedy i było to głupie. Czemu ja zawsze do-, dostaję snapa od lodówek? To jest klasyczek. To jest naprawdę klasyczek. Szkoda. Mogę nie być greedy, ale liczę, że czołg z takim celownikiem jak moja głowa, yy, nie trafi po prostu. Przeliczyłem się, panowie, także no cóż, poczekam, aż bitewka się skończy i polecimy z kolejną grą. Dobra, także jak widzicie, wynik nie jakiś taki niesamowity, ale nie ma też tragedii, trzy tysiące, chciałoby się więcej. E, lecimy dalej, zobaczymy, jakie będą. Dobra, i mamy lotnicho. E, nowe lotnicho, je-, jeśli, jeśli o to chodzi, to powiem wam, o, jest jakie jest. Da się tutaj porobić wyniki czasami, czasami jest y, ciężej. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. E, akurat niestety problematyczne jest to, że chłopaki mają trójkę, wiecie, jakąś lodówkę. No, niefajne czołgi akurat, to to muszę przyznać, by robić na nich uszkodzenia. E, ale poszukamy tutaj. Pod, podjedziemy gdzieś i wiecie, tak za rogu będzie trzeba pograć. Jakiś kurczę trapik ewentualnie. E, jakoś tak pogramy. I to jest właśnie to, o czym mówię, że jeśli jak robiłem e, te średnie na Heavyku, na T pięćdziesiąt siedem Heavy, e, to też miałem taki matchmaking, ale nie tak często, bo teraz jest to kurczę aż za dużo. Aż za dużo jest takich losowań. Przedtem były, zawsze będą, zawsze były i, i zawsze będą, ale no teraz to już niekiedy delikatna przesada, to to muszę przyznać. Mm, sześć dwa. Ciekawa pozycja. Ciekawa pozycja zajęta. My sobie gdzieś tutaj pogramy. No, ogólnie zasada e, grania w tym miejscu jest taka, że po prostu, po prostu nie możecie zbyt agresywnie podjechać. I uważam, że to jest kluczowe, bo granie tak z tyłu czy coś, to naprawdę bardzo wybacza. To to muszę przyznać. Bardzo wybacza takie granie z tyłu. Czekanie po prostu na błąd przeciwnika. Im bardziej wy się staracie grać, tym niekiedy jest gorzej, no bo chłopaki no mają tam fajne pozycje, nie? Tutaj widzicie kanopener, kurczę, na wieży ustawione, tutaj gryfonik podjeżdża. No, pozycje potężne. Tutaj kolejny, nie? Także musimy jakoś wyczekać dobry moment, dobrą okazję, nie wychylać jak dzbany, bo to nie skończy się dobrze. Lodóweczka. No, lodóweczki człowiek się obawia zawsze. Mam nadzieję, że nie dostanę za to, ponieważ zobaczcie, co tutaj się pojawiło. M B T. Bardzo fajny kąsek. Prawdopodobnie kolega jest jeszcze, jeszcze ponad to wystrzelany. Coś tam na pewno poklikał. Także no, aż chciałoby się zagrać na takiego ziomeczka, nie? Niestety on może mi troszkę uciekać za tym kamyczkiem, bo drużyna mi tutaj nie pomaga zbytnio, ale może na jakieś laki bym go złapał, czy coś takiego. Da, miał chyba ostatnie dwa pociski. Jeśli tak mi się wydaje przynajmniej, że miał ostatnie dwa pociski. No bo już coś tam wcześniej poklikał, także postaram się go dobić. Reload na pewno mam pierwszy. Wiecie, ten czołg ładuje tam trzydzieści parę sekund. Arcioszka we mnie, nie fajnie akurat pod tym względem. Ciekawe, że on mnie raszuje, co? Być może on nie wie, że mam pechę szybciej, czy coś takiego. Kupił czołg z paczek, a nie wie, że <laughs> inne maszynki mają lepszy reload. Ziomek, co myśli, że niezniszczalny jest beka. <laughs> E, dobra, leciki coś tam śmigają. Ja nie wiem, czy na plecy bym nie, nie poleciał e, tym ziomeczkom, bo zobaczcie, że cały team ma spota, cały team ma żaróweczki, także e, wiemy po tym, z czego was, was uczyłem jeszcze e, w jednym z ostatnich pocis e, pocisków, poradników, ala poradników, że no by na to patrzeć, nie? By mniej więcej się spodziewać, co, gdzie, kiedy może mieć spota. Akurat w tym przypadku wiemy, e, że, te, że każdy ma już tam gdzieś, jest zaznaczony na mapie. E, fa fajna flanka. Arta mnie tak dudni, że jest nieprzyjemnie. E, mimo tego klip rozdany, jest tutaj jeszcze potencjał na kolejne uszkodzenia akurat. Mega mocny jest Heavy. Nawet jeśli nie macie Stingera, to warto sobie Heavyka zrobić, ponieważ jest on po prostu totalnym kotem. Jest takim kocurem ten czołg. Naprawdę uszkodzenia robi się tym niesamowicie łatwo. E, wiecie, gdzieś wjechać, objechać, często, kurczę, na plecki wlecieć, poczekać gdzieś na trapie, aż ktoś wychyli i już te uszkodzenia się znajdują. Także no naprawdę robi robotę ten czołg. Mm, musimy delikatnie tutaj uważać ak- aktualnie, bo ta dziewięćset siedem może nam troszkę popsuć bitewkę. Daliśmy mu. Akurat te rosyjskie medy, powiem wam, że one dostają po wieży. Akurat to jest jedna rzecz, która się zmieniła w nich, ponieważ dziewięćset siedem, no, nie, nie, nie dziewięćset siedem, ale na przykład takie T sześćdziesiąt dwa, e, którym pograłem ostatnimi czasy, miał kiedyś praktycznie nieprzebijalną wieżę, nie? Tam włazy było ty były tylko, a teraz to kurde to tak wchodzi w ten czołg, no jak tym pykałem, że masakra. Każdy cię po jarzmie wali. E, kolega tutaj bardzo rozrywał. Prawie pięć tysięcy. Bitwa znacznie lepsza od tej poprzedniej. E, no patrząc na to, jakie wyniki na Heavyku robiłem, no to chciałoby się jeszcze, jeszcze więcej. E trójka mi się w ogóle topi. Moje uszkodzenia, biedne. No, liczę, że dam snapa. Nie udało się. Może być. Może być giereczka. E, jak na lotnicho. I sami widzicie, jak te lotnicho grać. To jest mapa, gdzie ogólnie nie można podjeżdżać. Coś mniej więcej jak na Ensku. Trzymać pozycję, trzymać wyjazd, poczekać, aż ktoś wychyli i mu dajecie bomby. No niestety Wargaming takie mapy tworzy. Ja nie wiem, czy to nie jest planowany ogólnie ruch. Eee, ze względu, wiecie, ludzie narzekają, że bitwy są szybkie. I tworząc mapy takie bardzo tunelowe, na których jak ktoś króci, to po prostu traci, to uczy y, graczy takiego czekania. I często te bitwy są dłuższe. Jak, jak widać tutaj, no, no mimo tego trwała ona pięć minut, także nic, nic to nie zmieniło, więc moim zdaniem mogliby mapy y, tworzyć w taki sposób jak kiedyś. Fajne, gdzie można podjechać, gdzie gra agresywna często jest e, jakby opłacalna, gdzie po prostu rzeczywiście wyzyskujecie ryzykując, zyskujecie lepsze pozycje, z których możecie robić lepsze uszkodzenia. Wargaming w pewnym momencie z te tego się wycofał, inaczej działa World of Tanks niż kiedyś, ale zagramy jeszcze jedną bitewkę, zobaczymy, jaką mapę nam rzuci. Dobra, mamy Zatokę Rybacką. Całkiem spoko, ponieważ to rzuciło ósemki, dziewiątki, ale to nie takie ósemki, dziewiątki, że jest tutaj jakoś bardzo mało H P, ponieważ jak widzicie, H T jest dużo, jest Stinger, jest e, Super Kung, jakiś dwa sześć osiem V cztery również, T trzydzieści, no H T-ków jest dużo, mięsko jest całkiem sporo, także e, ja zazwyczaj wolę albo pograć dziewiątki, albo dziesiątki, ale w momencie jak jest dużo czołgów ciężkich, nie? Du, du, dużo, dużo H P, na których można robić uszkodzenia i też nie jakieś, wiecie, takie toksyczne jak siedemset piona, że stoi na sklepie i nic się nie da zrobić. E, więc losowanie spoko, akurat spoko. Myślę, że coś tutaj będziemy w stanie zrobić. E, jakoś tam w tym mieście akurat często gram tak, że raz wychylam z prawej, raz wychylam z, lew-, z lewej, raz, raz gdzieś tam w środek sobie strzelę. To, to jest taka mapa, gdzie mm, trzeba różnych rozwiązań szukać, nie na siłę wychylać. E, no to jest podstawa w sumie, nie? By na siłę nie wychylać z jednej pozycji, no bo to kończy się różnie akurat. To, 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 to wiecie, jak to działa. Mam strasznie ro-, rozwalone kudły, jak tak patrzę, ale dopiero co z treningu wróciłem. A zaraz człowiek wraca z siłowni i idzie na kolejny trening, tylko że w World of Tanks, by do kolejnych turniejów trenować beka, co? <laughs> Trochę tak akurat. Ale jest Stinger. Z nim taka wymiana... No, miałem obawę, że pójdziemy z nim pestka za pestkę, a zobaczcie, co on zrobił. On przyjął cztery pestki, cztery pechy przyjął, tylko za to, by dać jedną. No, głuptas. Jak zauważyłem, że on nie strzela we mnie, to mówię, aki tam, nawalamy go, więc bardzo fajnie kolega tutaj współpracował. Akurat to tutaj e, szanuję. Ceni się takie zachowanie e, w tych czasach akurat. <laughs> E, spróbuję od lewej. Jeśli od lewej, e, myślę, że mogą być wcelowane co najmniej trzy czołgi. Więc tak, kurczę... Nie wiem, czy na lufę bym jakoś tego nie sprawdził, wiecie. Akurat Heavik coś, coś tam odbija, ale nie jest to czołg, którym wy chcecie jakoś tak bardzo na pancerz grać. Dobra, myślę, że możemy skrócić, bo koledzy też tam... W ogóle bardzo dziwna bitwa, bo zarazem mój team, jak i team przeciwnika bardzo do prawej gra. Więc ja z tego skorzystam, że tutaj nic nie ma, skrócę delikatnie ten, ten dystans. E, może uda mi się kogo złapać, jakiegoś takiego borowika, który się zgubi.
Uwaga, uwaga. Pusto. Niesamowita sprawa. I to to muszę przyznać. To to muszę przyznać, że niesamowita rzecz, że kurczę, tutaj jest pusto, nie? Naprawdę. O, jest ziomek. Dobijemy tego. Temu demu dwie. Musimy się schować, bo Defender. Przeładujemy. Nie będziemy wychylać po, je po jedną pechę, nie ma sensu. Także szy szybki reloadzik, przeładowanie i będziemy kontynuować tutaj farmienie bocików. E, bitwa spoko. E, obawiam się, że będzie ona bardzo szybka, bo cztery jeden. Także no, może to się skończyć dosyć, dosyć szybko. Eee, sprawdźmy, czy Defender tutaj celuje. Jeśli nie celuje, myślę, czy nawet nie spróbuję wychylić w taki sposób, ponieważ nawet jak dostanę jakąś pechę, no to co z tego? Ja ten Defender to się boi. Wstydliwy chłopak jakiś się trafił. Eee, pojedziemy tutaj za kolegą, nie będziemy jechać po open, pod Leoparda i pod medy z midy i, i ogólnie pod te wszystkie crossy. Jeszcze artę mi dała, ała. trzy tysiące. Kurczę, gdyby więcej tutaj było, gdy, gdyby oni mieli więcej H P, nie? No to byłoby bardzo fajnie, bardzo fajna bitwa by mogła być z tego. A tak to troszkę nie mam na czym robić tych uszkodzeń. Mimo że bitewka, całkiem fajny rozjazd, przyjemny, nie? Beka, co? Brakło pięć sekund i dałbym tutaj full clipa w tego zioma. Sprawdzimy, czy wariat tutaj jest. Jak nie będę mieć spota, to spróbuję podjechać, ewentualnie. Wow. Ziomek akurat e, spotnął mnie w takim momencie, w najgorszym momencie mnie spotnął, bo w momencie, w którym podjeżdżałem, a specjalnie sobie wychyliłem za rogu, by sprawdzić, co jest pięć. To jest, to jest szczęście, co? Ja nie wiem. Wy zapewne tak nie macie. <laughs> Nie no. Nie farcik akurat pod tym względem, muszę przyznać. Środek jakiś peski bym poklikał, bo tam H P chłopaki jeszcze mają. Akurat. Jakbym dał jeszcze jakieś peski. Trzymam dwa pociski, to też, też kurde tak głupio to robię. E, gdybym mu wpakował cały magazynek, to byłoby bardzo fajnie. Przoduję. Wow, on teraz, on, on teraz nagle postanowił, że cofnie. W momencie jak kliknę reload. No gra, jeśli chodzi o timingi, bardzo niefajna. Co do tego Defendera, zastanawiam się, czy nawet nie pokusić się tutaj o jakąś wymianę z ziomeczkiem.
On też cofnął. E, patowa sytuacja bardzo. <laughs> Akurat co to muszę przyznać, że niefajna pozycja. E, Ten kolega, gdyby wjechał w tego dzika, to by mu pomógł, ale rzadko kiedy ludzie tak robią, że wiecie, za, za teamek zbiorą czy coś takiego. Jest leopardzik, daliśmy mu jedną. E, dzik mnie spotnął, więc sobie delikatnie cofniemy, żeby nie było lipy. W tego ziomeczka to bym, kurczę, bardzo chętnie dał te pesteczki, to to muszę przyznać, że z wielką chęcią bym mu dał te trzy. Ale no, myślę, że spokojnie tutaj z pięć tysięcy uszkodzeń będzie można zrobić. Troszkę H P potracone tak głupio i to jest nieprzyjemne, bo e, mogę przyjąć dwa strzały co najwyżej, nie? Jeden od dzika albo dwa od Defendera. To jest tak lipnie, lipnie to wygląda pod tym względem. Ja przeładuję, by mieć cztery pociski. dwadzieścia sekund reload, także wiecie, skoro ja i tak się tutaj kręcę przód, tył, przód, tył, to można na, można na spokojnie to zrobić. Jak ten ziomek jakoś zbierze, to ja wtedy wyjadę i dam po prostu cztery. Wy tą V pięć. Ja się w V cztery. No mam spota. Niefajnego spota tak ponadto. Taki kurde, nie wiem, albo Leoparda, albo Defender gdzieś może w tych krzakach tutaj będzie. Ta Defender mnie spotnął. A myślę, że to jest moment. E, słyszałem, jak ten dzik strzelił. Także postaram się tutaj jakąś objazdówę. Po górnej płycie dzika można przebijać. No to jest jedna rzecz, o których ludzie nie wiedzą, o której ludzie nie wiedzą. Ale dzika na spokojnie można po górnej płycie przebijać. Ponadto można go po górnej płycie podpalać. Także gdyby ktoś z was nie wiedział, no to sobie zapiszcie, zapamiętajcie. Tylko też należy mieć na uwadze, z jakiej amunicji strzelacie. Z, oczywiście z A P C R-ów i z A P K też wchodzi, tylko czasami z bliższego dystansu, niższym czołgiem na przykład nie, nie dacie takiej pechy, nie? A z hita już prędzej. Zwłaszcza z hita, który ma takie, wiecie, trzysta czterdzieści P N jak tutaj w Heavyku. Akurat ta penetracja też, też robi robotę pod tym względem. Eee, myślę, czy nie skrócić sobie do lewej. Może jakiś kąt na Leoparda i Defendera byśmy złapali dzięki temu. Dobra, jest ok. Wymknąłem się z bardzo nieprzyjemnej pozycji akurat.
To to muszę przyznać. Dobra, dobity ziomeczek. Bardzo nieprzyjemną pozycję miałem, także cieszy mnie to, że udało się stamtąd wyjechać. Troszkę więcej swobody będę mieć, chciałem powiedzieć. Ale jednak wcale nie, bo Arta mnie i tak tutaj jakoś tyla. pięć tysięcy osiemset. Eee, I bitwa całkiem niezła, nie? Taka rozgrywanie po mapie typowo. Spoko są takie gry, gdzie troszkę więcej porobić można, troszkę więcej pomyśleć można. E, też trochę nieszczęścia akurat muszę przyznać, ale jeśli chodzi o wynik, już fajnie, nie? Więc wyobraźcie sobie, panowie, jak musiały moje bitwy wyglądać. No i panie w sumie, no i bo też tam patrzyłem po statystykach, to parę kobiet ogląda mój kanał, jakiś czołgistek, ale tak, e, wyobraźcie sobie, jak moje bitwy musiały wyglądać, jeśli chodzi o granie tym heavykiem, że ja zrobiłem pięć tysięcy sześćset, nie? A teraz w trzeciej bitwie robię pięć tysięcy osiemset, więc delikatnie ponad to. Akurat ja tam sesję, powiem wam, naprawdę waliłem przepotężne po sześć tysięcy na, na przykład takie, więc forma była niezła, ale też bitwy były bardzo przyjemne. Podjeżdżam. Akurat oni mają H P, więc nie chciałbym to zrobić tak, nie chciałbym, żeby, nie chciałbym, żeby to się skończyło tak, że ja pojadę e, hura po damage, bo ostatnie bociki zostały i nie zrobię nic. Spotnę, ale nic nie zrobię, więc nawet nie wiem, czy tutaj na teammateów no nie poczekam. Lepiej zrobić, wiecie, nawet dwie, trzy pechy, już nawet no nie licząc na magazynek, niż zrobić zero, co nie? Próbując podjechać. Także liczę na tego zioma. Dobra. Skoro te trzydzieści jest tam, to nie wiem, czy nie zaryzykuję. Dobra, ginę. No to jest to, o czym, o czym mówiłem, nie? Tu, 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 tu. A ten ziomeczek oczywiście musiał za mną pojechać. Klasyczek. Klasyczek. Musiał pojechać za mną, zablokować mnie. Jak ja lubię takich graczy, nie? Kocham. Słownie. No i nie udało się mu nawet pechy dać. Niefortunny timing. No nie sądziłem, że oni skrócą tak szybko. No i tak fakt, że nie dobił mnie. No nie był gotowy chyba na to, ale tarta... Tarta mi chyba całą bitwę mnie farmiła, nie? Ja tam wziąłem dwie pechy może normalne, czy tam trzy. A reszta to bomba od arty była. Tfu, na niego. Tfu. Nie lubimy takiego zachowania. Wrócimy. Może te trzydzieści jeszcze jakoś. Kurde, ta końcóweczka znacznie lepsza by mogła być, moim zdaniem. Szkoda, że R H M był low. Nie zdążyłem się też wcelować w niego. Bo tak sądziłem, że właśnie gdzieś stąd dostałem spota, ale nie zdążyłem. Unlucky. Eee, czy ten T trzydzieści mógł gdzieś tam dalej pojechać? Niby mógł. Pytanie, czy nie chciał cofnąć. Gdybym go jeszcze złapał, ziomek fullowy, byłoby to ba ba bardzo, bardzo spoko.
O, low jest. Niestety low mieli, ale no przynajmniej ta pecha damage, nie? Takie bitewki to trzeba, wiecie, panowie, do końca, do odciny e, zrobić, dograć. E, jeśli chcecie fajne średnie trzymać, no to trze- trzeba po prostu docisnąć maksymalnie, jak się tylko da. Bitewka całkiem spoko. Poprzednie mogły być znacznie lepsze, zwłaszcza ta pierwsza bitwa. Także widzicie, maszynka spoko. Porobić można wyniki siedem fragów, prawie M K. E, bo pierwsze klasy rzuciło, także może być. Dobra, to ja wam bardzo dziękuję za odcinek, trzymajcie się i mi miłego dnia życzę. Siemano.